Donald Trump jest już pewny powrotu na fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych. 78 latek tuż przed wyborami donosił, że w Pensylwanii mogło dojść do oszustw wyborczych, a organy ścigania już są w drodze. Słowa Trumpa wyśmiał Andy Murray. Legendarny tenisista wbił szpilę staremu, nowemu prezydentowi USA. Wybory w Stanach Zjednoczonych za nami. Pełne oficjalne wyniki nie zostały jeszcze ogłoszone, ale wygrana Donalda Trumpa nad kandydatką demokratów, Kamalą Harris, jest już przesądzona. 78 latek wygrał walkę o tzw. swing states, czyli stany, w których zwycięstwo demokraty lub republikanina nie jest z góry przesądzona. Walka pomiędzy kandydatami z reguły jest tam wyrównana i do końca nie wiadomo, komu przypadną głosy z tamtych regionów. Wśród nich jest m.in. Pensylwania. Dalszy ciąg materiału pod wideo przełom. Prezydent Trump ostrzega przed oszustwami wyborczymi w Filadelfii w Pensylwanii, mówi, że organy ścigania są w drodze. Napisał w środę Alex Jones. To nie zestarzało się dobrze. Odpowiedział Andy Murray. Brytyjczyk zasugerował, że podejrzenia Trumpa wciąż są aktualne. Amerykańskie media donoszą, że Trump z dużą przewagą wygrał głosowanie w Pensylwanii. Przypomnijmy, że Trump wróci do Białego Domu po kadencji przerwy, w której prezydentem Stanów Zjednoczonych był Joe Biden.